Każde doświadczenie grzechu jest trudne. To nie ma wątpliwości, bo, bo to jest właśnie ta, ta troska Kościoła, żeby nic z tego, co ludzkie, nie uronić z człowieka, ale i nic z tego, co z Bożego obrazu w człowieka, żeby nie uronić. I na przykład też ja patrzę, boleję nad tym, oczywiście nikt nie, nie może akceptować tego, nie akceptuje ani Kościół, ani żaden człowiek Kościoła. Natomiast problem cały jest w tym, żeby tego, tej troski o dziecko też nie, nie, nie ograniczyć tylko do, do ran, które zostały mu zadane. I to jeszcze w dodatku te rany bywa się, że one są przedstawiane w taki sposób troszkę redukcyjny. A rany to przecież trzeba powiedzieć, że ile jest ran w dziecię, dziecięcych sercach, w dziecięcych życiorysach, kiedy rozchodzą się rodzice. Dzisiaj nikt nie mówi o rozwodzie, że to jest krzywda dla dziecka, tylko jest krzywdą, oczywiście, że jest wielką krzywdą molestowanie, to nie, nie wolno zapomnieć o tym, ale i nie tylko to, może jeszcze więcej i szersze pole, dlaczego na ten temat nie mówimy? Też mówimy, musimy mówić, też chcąc spełnić urząd proroczy, nie pomijajmy jednego ani drugiego, bo to jest jakieś nasze zadanie. No, wiele tych molestowań by udało się uniknąć, gdyby te relacje, gdyby te relacje między rodzicami były zdrowe. Słyszymy nieraz, że to często wyzwala się ta niewłaściwa postawa czy nadużycie, kiedy dziecko szuka miłości. Ono lgnie, ono szuka i, i, i zagubi się samo i jeszcze tego drugiego człowieka wciąga. Ten, myślę też, potem proszę zobaczyć, dzisiaj otrzymujemy z instancji międzynarodowych, światowych, instrukcję, że mamy zaczynać informację czy wprowadzenie w życie seksualne dziecka od przedszkola. To jest horrendalna rzecz. Przecież trzeba pomóc i dziecku, i rodzinie być mocniejszą, a nie iść po tej linii najłatwiejszej.